Dzień dobry, sprawdźmy, co z chlebkiem. Tadam! Czy wyszedł? Nie wiem, wydaje mi się, że troszkę wyrosło to wszystko. Jest dosyć twarde, no ale jak to chleb bezglutenowy, więc nie wiem, zaraz pokroję, zrobię takie małe kromeczki, a jak nie, to trudno. No cóż. Śniadanko, dzisiejsza herbatka. Chlebek wygląda tak. No jest bardzo zbity, no ale jak typowy chlebek bezglutenowy. I jeszcze smażę Adamowi bekon. No cóż, on uwielbia, więc.
Something's tugging at my sleeve. I do believe it's Christmas.
A jak chlebek?
Dobry.
On jest taki zbity, bardzo ziołowy. Zbity, ziołowy i bardzo czarnuszkę czuć. O, może tak. Więc nie wiem, czy jest jakiś super, super smaczny, ale na pewno jest bezglutenowy. No więc tak, jemy śniadanko. Ta ilość boczków. Właśnie przyszedł kurier, dostarczył mi wielką pakę od Eveline. To odgłosy to jędruś, który zabija szyneczkę. I teraz ją zjada. Tak, to jest bardzo męczące, ale męczył się z nią długo, ciągle żywa była po prostu. Dostałam mnóstwo masek, zobaczcie, jakie fajne. Te bubble, które się tak pienią fajnie. Jakieś kolorowe peel-offy, całe zestawy, płatki hydrożelowe pod oczy, to się zawsze przydaje, zawsze wykorzystuję. Dostałam piękną świecę, ma świetny zapach, bardzo ciężka jest. No i nowości. Tutaj mamy płyn micelarny, bio, pianka do mycia twarzy, tutaj również pianka do każdego rodzaju cery, tutaj do suchej, wrażliwej, do suchej i wrażliwej cery. Dwufazowy płyn micelarny i kolekcja do makijażu, paleta Harmony, Chocolate. Co tutaj jeszcze jest? Pomadki, takie miniatureczki, jakieś słodkie. To są Oh My Lips, już je znam.
No i 24-karatowe tutaj. No, nie znam tego kremu. Przeciwzmarszczkowy na noc. To coś dla mnie. Dziękuję, Eveline. Teraz to trzeba spakować. Tak, Jędrulka? Fajna paczka? Dobra, pakujemy. Otwieramy kalendarze. Jakoś nie umiem zapalić tutaj światełek. Nie wiem, co się wydarzyło. A może dzisiaj rozpoczniemy od Water Drop. Tutaj mamy 16 z tej strony. Nie widzę, więc druga strona. Hop, siup, 16. Mamy. No, nie mogę się przejmować lampkami, muszę się zrelaksować. Dzięki. Teraz The Body Shop. The Body Shop. I 16, 16, nie widzę. Tu duża jest 16. Duża 16. Zobaczmy, co w tej dużej 16 jest. Ciach. O, super. Masło do ciała truskawkowe w kolorze kalendarza. W kalendarzu Pierre René. Zobaczmy, co tutaj się znajduje. Jędruś mi przybiegł pomóc. To jest bardzo pomocny. Mamy tutaj korektor. I dobra, jest korektor. Zobacz, jaki fajny. Zobacz. Co to? Co to jest? <laughs> Nux. W Nuxie mamy krem do rąk. Taka miniatureczka, rewelacja. Ma świetny po prostu rozmiar, więc na pewno sobie go od razu dam do torebki. W kalendarzu glam shopowym, gdzie mamy cienie, jest cień o nazwie Flara, czyli na pewno coś się będzie mega błyszczeć. No i się błyszczy. Błyszczy się mocno. A w dużym kalendarzu glam shopowym 16, 16, coś większego niż cień. I mamy tutaj paletę taką magnetyczną z lusterkiem do bronzera, rozświetlacza, pudru i tak dalej. Super, czyli pewnie gdzieś tutaj będzie jakiś puder.
Tak, zwróciliście mi uwagę, że tutaj tego jednego cienia mi brakuje. Nie mam pojęcia, gdzie ja go dałam. Gdzie ja go dałam po prostu? Gdzie on jest? Nie wiem. Sprawdzałam, może go jeszcze poszukam, czy ja go po prostu gdzieś złapałam do jakiegoś makijażu, który robiłam i gdzieś porzuciłam w moim studio, gdzie jest mega kreatywny <laughs> bałagan. Nie wiem, no. Jak znajdę, to naprawię swój błąd i włożę go tutaj. Póki co przeżyjmy to, że tego cienia tutaj nie ma. Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o kalendarze. Teraz się zabieram chyba za jakąś kreatywną pracę. Na przykład za zrobienie czepców. Musiałabym też zrobić paznokcie. Patrzcie na ten odrost. To jest mój brak czasu. Po prostu ten odrost. I to widać, więc trzeba by to zrobić też. Dzisiaj może się uda. Zobaczymy. Ani Adam wyjeżdża. Widzimy się dopiero w święta. Obowiązki na Śląsku wzywają. Muszę się pożegnać z kotami. Tak, Adam musiał pojechać na Śląsk, pozałatwiać różne sprawy. Wiecie, też ma dłuższą przerwę w rehabilitacji, więc musi na nią wrócić. Przez to, że tutaj był w Warszawie. Ćwiczył oczywiście tutaj u mnie, ale no co rehabilitacja, to rehabilitacja. No i jeszcze wiadomo, przed świętami jest mnóstwo rzeczy do ogarnięcia, więc musiał wracać i w tym momencie dowiedziałam się, że znajomi dzisiaj mnie odwiedzą, z czego się niesamowicie cieszę, bo już bardzo dawno ich nie widziałam. Ponad rok, no czy równy rok, bo poznaliście ich też w ubiegłorocznych vlogmasach, w tym pierwszym vlogmasie, to są znajomi z Białegostoku. Przyjeżdżają tutaj do Warszawy, do szpitala na badania i będą mieli po drodze do mnie, więc cieszę się, że do mnie wpadną. A później właśnie zrobiłam sobie makijaż bazowy, pomijając oczy, nie tuszowałam ich z tego względu, że później będę robić czepiec i artystyczny makijaż. I dzisiaj się powyżywam artystycznie i tak się zapowiada ten dzień. Mam nadzieję, że mimo wszystko go miło ze mną spędzicie, chociaż jest Wam pewnie przykro, że już Adama nie ma, nie będzie otwierać Wam kalendarzy i open boxów robić, ale co się nie odwlecze, to nie uciecze. Uciecze. Jakoś tak. Nieważne. Dobrze, idę się przygotowywać do przybycia znajomych. Muszę zapalić mój domek świąteczny. Znaczy wszystkie domki. Miasteczko świąteczne. Tak. Cia? Nie wiem, czy to słyszeliście, ale Jędruś czasem jak miauczy, to tak bezgłośnie. Co się dzieje? Cześć! A, przytula się do was. O, no. No i pojechali, no. Teraz mi przykro. Zostałam sama z kotami i Stefania sobie syczy na Jędrusia.
Pokażę Wam, jakie cudowne prezenty dostałam. Naprawdę przecudowne. Przetwory robione ręcznie, pięknie było zapakowane. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko było zapakowane. Konfitura aronia gruszka, malina, taka syrop, sok aronia, nalewka z aronii. Tutaj malina, zobaczcie, taka domowa, kawałeczki do herbatki. Tutaj z mirabelek też przetwory. No po prostu pychota, wszystko pychota, wszystko zrobione ręcznie. Bardzo, bardzo miły prezent, jeszcze ślicznie zapakowany. Tak było wszystko zapakowane. Tutaj są pierniczki. Zobaczcie, w taką folię. No po prostu zaraz się za to chyba tutaj zabiorę. Za na przykład malinkę i zrobię sobie taką herbatkę z malinką. I takiego aniołka pięknego z długimi nogami i z retro kolorem tutaj. Do sypialni chyba będzie idealnie pasować do mojej nowej przerobionej sypialni. Właśnie taki aniołek z kolorem retro. A kotki, cześć kotku. Tu jest Stefcia. Kotki dostały torbę po tym wszystkim i to jest świetna torba. Fantastycznie się tam leży w niej. Nie, Stefka? Ekstra jest. No. Stefa, coś wisi. Jakaś łapka troszkę zadełka nie mieszczącego się na półeczce. Wszystko przez ten wianek, nie? Za dużo miejsca zajmuje. Stefa. A tutaj jak zwykle Jędruś, bo usiadłam sobie na chwilę. To Jędruś już wykorzystał sytuację. Musiał się położyć. Jak Luśku? Taki koteczek. Nie. Dostałam właśnie przemiłą paczkę od Sensumare z życzeniami świątecznymi. No i tak jak ostatnio, liścik napisany ręcznie. Bardzo to szanuję, bardzo dziękuję. Maciej i Łukasz, pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za życzenia świąteczne, za przepiękną kartkę świąteczną, bardzo elegancką, w takim retro klimacie. Spójrzcie, również wypisana ręcznie. Bardzo, bardzo dziękuję. No i są tutaj hity. Jest żel, o którym Wam wspominałam wczoraj na Instastory, że wyczerpałam totalnie ten pierwszy i dostałam uzupełnienie, z czego się cieszę, a tutaj proszę bardzo, kolejne uzupełnienie, aż za dużo tego rozpieszczenia. Bardzo dziękuję, na pewno ten żel wykorzystam, bo go uwielbiam, więc on będzie czekać. Tutaj jest emulsja do delikatnego zmywania makijażu i nowość. Nowość, maska na noc, taka, która ma działanie przeciwzmarszczkowe Z tego skorzystam już dzisiaj, słuchajcie. Dzisiaj chcę wieczorem szybciej zmontować. Mam nadzieję, że do północy się uwinę z montażem i wrzucaniem vlogmasa, tego vlogmasa, a później nałożę sobie właśnie maskę i pójdę spać. I taki jest plan na wieczór, słuchajcie. A teraz wyciągam wszystkie moje sztuczne kwiaty i dekoracje do czepców, klej na gorąco i siadam do tworzenia. Już się nie mogę doczekać. I puściłam sobie też film, w tle zmywarka, Marysia działa z naczyniami, Kalifornijskie święta. Nie wiem, czy dobry, nie mam pojęcia, ale puściłam sobie, żeby leciał w tle, więc sobie będę słuchać i tworzyć.
Nie chodzi o pieniądze, tylko o ziemię. Wszystkie moje wspomnienia o rodzicach się z nią wiążą. Niedługo
No to zaczynam tworzyć. Mam tutaj wszystkie świąteczne dodatki, akcesoria do zrobienia czepców. Dzisiaj chciałabym zrobić taki właśnie z tym ostrokrzewem, tak to się nazywa? Amerykańskim typowo, tak jakby wiecie, jemiołą. I tutaj z tymi kuleczkami czerwonymi, fajny listek. Jaki fajny listek, jaki fajny listek, jaki fajny. <laughs> No i jeszcze te kolory mi się bardzo podobają, te miętowe właśnie, takie piękne. Takie połączenie, może to jeszcze przemaluję i już będzie totalna bajka. No jeszcze takie zaśnieżone. No nie wiem ile uda mi się dzisiaj zrobić. Może zrobię tylko jeden i zrobię od razu make-up, albo się wkręcę i zrobię wszystkie, a make-up zrobię nie mam pojęcia kiedy, ale zabieram się do tworzenia. Troszeczkę odpoczęłam dzisiaj i było mi to potrzebne. A ty, Jędruś, co będziesz robić? Co ty będziesz robić? Co? Tam jest Stefa. Nie wiem, czy ją widzicie? Kto znajdzie Stefę? Tam jest Stefa, a tu jest Jędruś. Chcesz się bawić ze Stefką? <laughs> Ze mną chcesz się bawić? Ogólnie chcesz się bawić, nie? Super. Świetnie. Jesteś najpiękniejszą ozdobą. Ale ciebie nie będę na czepiec dawać, wiesz? Jesteś zbyt piękny. Dobra. Będę to rozbrajać i tworzyć coś nowego. Ale nie jedz tego, to nie jest do jedzenia. No bo wszystko jadł.
O zwiększeniu amerykańskiej obecności wojskowej w Polsce. 20 stycznia przyszłego roku Joe
Rozczłonkowałam ozdoby. Tutaj są takie mniejsze elementy. Pozaginałam. To też wszystko na sztuki. No i będę przyklejać na klej na gorąco. A co z tego wyjdzie, zobaczymy później.
Mam pomocnika, jak zwykle przy montowaniu, przy jakiejkolwiek pracy leży i domaga się głaskania. I jak ja tu mam pracować, ja się pytam. I jeszcze jeden czepiec zrobiony. No, tak to wygląda. Dwa czepce, jeden przyjemny wieczór. Jeszcze jeden czepiec zrobiłam, a co tam? Wykorzystałam wszystkie te moje zimowe, świąteczne dodatki. No i jest godzina 21. Ja teraz nie wiem, co zrobić. Chyba zmontuję już tego vlogmasa, słuchajcie, i później może jeszcze coś podziałam. A spać to tam najwyżej wyśpię się u rodziców za kilka dni. Tak, dzień dobiega końca, ten vlogmasowy, bo jeszcze dosyć dużo do roboty przede mną dzisiaj. Już jestem <laughs> zmęczona, bo to był taki dziwny dzień. Pożegnania, goście, znowu pożegnania, kreatywny czas. Coś porobiłam i znowu nabałaganiłam. Słuchajcie bardzo. Na podłodze jest syf. Znowu się przyszedł poprzytulać. Na podłodze jest syf po tych wszystkich czepcach, a muszę posprzątać, bo jutro odwiedza mnie ktoś tak wyjątkowy i jutro są nagrania. Po prostu nie mogę w to uwierzyć, że ta osoba będzie w moim domu, w moim mieszkaniu. Więc muszę wstać wcześniej, posprzątać jeszcze na te nagrania i nie wiem, co ja Wam pokażę na vlogmasie, żeby cokolwiek pokazać, cokolwiek nakręcić, a nie zdradzać zbyt wiele. Nie mam pojęcia, ale coś wykombinuję. Coś muszę wykombinować na jutro. Więc teraz zabieram się za montaż vlogmasa. Jędruś położył się na mojej stopie właśnie. On lubi na moich stopach leżeć. Zabieram się za montaż. Nie odpalam laptopa, chociaż muszę go odpalić, żeby jeszcze zrobić zamówienie na Zooplusie. Nie wiem, czy dojdzie do tego czasu, ale to nic. Chciałam Was prosić o dzisiejszy kalendarz pomocy, żeby wpłaty były na schronisko Cichy Kąt w Tarnowskich Górach, czyli w moich rodzinnych stronach, ponieważ co roku tam jeżdżę, słuchajcie, i dzisiaj w tym roku przez to wszystko nie jest mi to dane. Nie wiem, czy coś się zmieni pod tym kątem, ale bardzo chciałabym ich wesprzeć. Ja oczywiście też zrobię przelew, ale jeżeli chcecie dołożyć swoją złotóweczkę, dwie, to będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli właśnie wpłacicie na schronisko, bo kocham te zwierzaki, które tam są i najbardziej się cieszę z tego, jak one są adoptowane, ale jednak wiele z tych zwierzaków nigdy tego schroniska nie opuści przez ich wiek, że to już są naprawdę staruszki, albo przez stan zdrowia. Jest tam dużo zwierzątek Czekających na śmierć, niestety, które się opiekują innymi, które pójdą do adopcji, więc trzeba je wspierać. One potrzebują też dużo ciepła, dużo kocy, dużo jedzenia, dużo specjalistycznego jedzenia, więc można im wysyłać paczki, ale najbardziej potrzebna jest ta karma, która jest na różne schorzenia. Te karmy są bardzo drogie, więc lepiej uzbierać te złotówki, żeby po prostu taką specjalistyczną opiekę im zapewnić. Te zwierzęta są zbierane z mrozu, z podwórka, bardzo często są przeziębione, chore, mają zapalenie pęcherzy, ogólnie wszystkich dróg moczowych, mają problemy, więc potrzebna jest im opieka, dlatego potrzebne są na to pieniądze po prostu. Więc zostawiam Wam oczywiście link w opisie pod spodem. I na dzisiaj to już wszystko. Na dzisiaj to już wszystko. Może nie był ten vlogmas jakiś bardzo ciekawy, ale czasem są takie dni, że jest kilka rzeczy do ogarnięcia i nic się aż takiego świątecznego nie dzieje, chociaż zrobiłam 3 świąteczne czepce, słuchajcie, korony. I tak bardzo bym chciała zdążyć jeszcze z tymi makijażami, żeby Wam je wszystkie pokazać. Nie wiem, za którą najpierw się zabrać, tak patrzę na nie i nie wiem, na którą się zdecydować. Wy tutaj mieliście zapowiedź, widzieliście chociażby same korony, a jakie makijaże do nich stworzę, sama jeszcze nie wiem, bo często też pytacie, czy ja robię jakieś projekty wcześniej, czy ja coś w głowie sobie układam. Nie, słuchajcie, nawet czepce są improwizacją, znaczy kupuję rzeczy, które mi się podobają w tej hurtowni kwiatów, do której Was zabrałam. Kupuję jakieś dodatki, sztuczne kwiaty, sztuczne owoce i tak dalej, a później siadam, mam to porozrzucane na podłodze i zaczynam sobie dobierać kolorystycznie i coś tam tworzyć. A jak już mam ten czepiec i założę go na głowę, to zaczyna mi się coś tam, jakaś wizja rodzić w głowie odnośnie makijażu, ale to jest zazwyczaj, praktycznie zawsze improwizacja. Siadam, mam przed sobą kolory, mam różne palety i zaczynam się miziać tymi cieniami. Tak to wygląda, <laughs> tak wygląda ta moja artystyczna praca na Instagramie, bo tam właśnie je wrzucam, więc jeżeli nie obserwujecie jeszcze mojego Instagrama, to bardzo serdecznie Was do tego zapraszam, bo tam jest mnóstwo bardzo artystycznych prac, które mam nadzieję i często też dajecie jednak mi znać, że tak jest, że Was inspirują do rozwijania swojej kreatywności, czy po prostu cieszą Wasze oko, bo jest to coś innego. Fajne połączenia kolorystyczne, to zawsze ta korona, ten czepiec i jakiś artystyczny makijaż do tego. I to robię tylko na Instagramie, tam wrzucam te prace, na YouTubie ich nie widać, więc będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli do mnie tam dołączycie. Nie musicie się nawet logować, możecie na ten profil wejść i go zobaczyć, więc zapraszam Was serdecznie. Mam też profil na Na Instagramie drugi, jest to Klasyka. I jest to profil, gdzie wrzucam takie retro zdjęcia właśnie w tej sukni, którą też tutaj widzieliście na vlogmasach, w tej przepięknej sukni. I dużo się tam też dzieje właśnie w takim starym stylu, fajnym klimacie retro. Tam wrzucam takie zdjęcia, więc tam Was też zapraszam. Postaram się Was nie rozczarować w najbliższym czasie i jeszcze coś tam fajnego wrzucić. Więc no, do jutra, nie? Do jutra, czyli miłego dnia, albo miłego wieczoru, w zależności od tego, kiedy oglądacie tego vlogmasa. No i cześć! Pa, pa!